Policja uprzedza. Wzmożone patrole drogówki w okresie świątecznym. Komenda Stołeczna Policji zapowiada w okresie świątecznym wzmożone patrole drogowe w Warszawie i na trasach dojazdowych do stolicy. Funkcjonariusze będą sprawdzać trzeźwość kierujących, stan techniczny pojazdów i sposób przewożenia dzieci oraz prędkość. W święta Bożego Narodzenia skupimy się zwłaszcza na bezpieczeństwie na drogach. Wzmożone patrole ruchu drogowego będą zarówno w mieście, jak i na trasach dojazdowych do stolicy, a także na terenach okołowarszawskich powiatów, powiedział w piątek aspirant sztabowy Mariusz Mrozek z Komendy Stołecznej Policji. Wyjaśnił, że funkcjonariusze będą sprawdzać trzeźwość kierujących, stan techniczny pojazdów i sposób przewożenia dzieci oraz prędkość, z jaką poruszają się auta. Reklama. Policjanci dbają także o bezpieczeństwo w mieście. Część osób pomimo trudnego czasu epidemii wyjechała do swoich bliskich, a święta to także czas działania włamywaczy i złodziei. Nasze oznakowane patrole, ale również policyjni wywiadowcy będą przeciwdziałać takim przestępstwom, zapewnił Mrozek. Podkreślił, że w odniesieniu do obostrzeń sanitarnych związanych z epidemią COVID-19 najważniejszy jest rozsądek i samodyscyplina. Aspirant sztabowy Mrozek poinformował, że wigilijna noc przebiegła bardzo spokojnie. W czasie pasterek nie odnotowaliśmy żadnych incydentów, zaznaczył.